Na pierwszym roku. Lubi szczerych, uśmiechniętych i pełnych życia ludzi. Kocha trening, bo jak twierdzi, tylko dzięki niemu może spożytkować nadmiar energii. W wolnych chwilach pogrywa w piłkarzyki w naszym domu studenckim. Gorące brawa!
Kandydatka z numerem drugim, Aleksandra Rudy, dwadzieścia lat. Jest na pierwszym roku zdrowia publicznego o specjalności kosmetologia stosowana. Jej ulubioną miejsce w O S W to siłownia. Spędza tam wiele godzin, by uzyskać wymarzoną sylwetkę.
Kolejną kandydatką jest Kamerska Anna Malwina. Ma dwadzieścia cztery lata, studiuje na drugim roku fizjoterapii studiów magisterskich. Jest pozytywnie nastawiona do życia, uwielbia wszelką aktywność fizyczną. Pasjonują fitness, w O S W prowadzi zajęcia z aquafitnessu. Gorące brawa!
Kandydat, kolejną kandydatką jest dziewczyna z numerem czwartym, Daria Walczak. Ma dwadzieścia lat, studiuje na Wydziale Zdrowia Publicznego na kierunku Odnowa Biologiczna z kosmetologią na drugim roku. W wolnych chwilach lubi spędzać czas na basenie oraz korzystać z sauny.
Kolejną kandydatką jest Aleksandra Szymańska. Ma dwadzieścia dwa lata, jest studentką na drugim roku pedagogiki resocjalizacyjnej. Interesuje się tańcem, muzyką, filmem, jak i więziennictwem. W wolnym czasie dba o zdrowie i sylwetkę, uczęszczając zajęcia w fitness. Dziękujemy!
Z numerem szóstym Asia Gackiewicz. dwadzieścia lat, pierwszy rok pedagogiki resocjalizacyjnej. W wolnych chwilach uwielbia trenować Nordic Walking na stadionie O S W oraz w pobliskich lasach. Brawa!
Kolejną kandydatką jest Marta Smosarska. Ma dwadzieścia jeden lat, studiuje na Wydziale Pedagogicznym na pierwszym roku. Najbardziej na naszej uczelni podobają jej się wszelkiego zajęcia, rodzaju zajęcia ruchowe, rekreacyjne. Jej ulubionym miejscem na O S W jest sala gimnastyczna. Gorące brawa dla wszystkich kandydatek!
Aż łezka się wokół kręci.
Ja osobiście zawsze marzyłam wystąpić w takiej sukni.
Ada, wszystko przed tobą.
Coś sugerujesz?
Yy, to poprośmy może Maćka, żeby wręczył dyplomy.
Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie, Maciej Lemiszewski. Proszę Państwa, chciałbym na początku dziewczyny Wam podziękować za współpracę dwutygodniową. Mam dla Was specjalne certyfikaty tańca, wdzięku i elegancji. Na początku zaproszę do siebie Paulinę. I wielkie brawa, kandydatka numer jeden do korony Miss O S W dwa tysiące dziesięć. Dziękuję Ci bardzo, Paula. Kolejną z dziewcząt zapraszam Malwinę. Brawa dla Malwiny, kandydatka numer trzy. Proszę Państwa, niedługo wybierzemy Miss Publiczności, więc przygotowujcie rączki. Dziękuję Ci, Malwincia. I zapraszamy Martę. Martę. Aż trzy dostałem. Uwaga, kolejną z kandydatek jest Aleksandra Szymańska i oczywiście certyfikat tańca, wdzięku i elegancji. Dziękuję bardzo. Uwaga, uwaga. Dziękuję także Asi. I został nam, zapraszam do siebie Darię. Wielkie brawa dla Darii. Słuchajcie, akurat Daria, Daria i właśnie tutaj Ola Rudy to są dwie dziewczyny, które dopiero od dwóch tygodni mają cokolwiek y, związanego ze sceną, więc tym bardziej brawa dla nich. Oczywiście kolejny dyplom warsztatów tańca, wdzięku i elegancji. I dziękuję bardzo. I ostatnia to Aleksandra Rudy. Wielkie brawa. I jeszcze raz wielkie brawa dla wszystkich kandydatek. Proszę Państwa, ja jeszcze raz dziękuję bardzo za współpracę dziewczynom i oddaję mikrofon.
To już wszystko wiadomo.
Proszę Państwa, jest, będzie dogrywka między Olą, między Darią i między Asią. Uwaga, uwaga, jeszcze raz. Dla kandydatki numer dwa, brawa i okrzyki! Stop! Stop! Nie ma więcej. Uwaga, kolejna kandydatka Daria!
I numer sześć, Asia. I kto wygrał? Uwaga, Miss Publiczności zostaje numer dwa, Ola! I za chwilę wręczamy nagrody dla Miss Publiczności, którą zostanie Ola, ale to za chwilę Olenie. Wróć na miejsce. Dowiemy się, to yy, wręczymy nagrody za udział. I pierwszą dziewczyną, która wystartowała w tegorocznych yy, wyborach, jest dziewczyna z numerem jeden, Paula! I zapraszamy po dyplom. I tutaj za chwilę wręczamy nagrodę. Uwaga, uwaga. Drodzy Państwo, i pozostała kto? Ola Rudy! Wielkie brawa! Wielkie brawa! Już pięknie ozdobiona fantastyczną szarfą firmy O S W. Miss Publiczności. Nie? I nagrody. Proszę Państwa, i przechodzimy do najważniejszych wyników. Jak Państwo myślą, która z kandydatek zostanie tegoroczną Miss O S W? Kto? Nie słyszę! Uwaga, uwaga. Otóż drugą wicemiss O S W została, i zapraszam na środek, to Aleksandra Rudy! Uuu! I wielkie brawa, proszę Państwa! Druga wicemiss O S W Juwenalia dwa tysiące dziesięć Olsztyńskiej Szkoły Wyższej. Asia! Proszę Państwa, pierwszą wicemiss na Juwenaliach dwa tysiące dziesięć została dziewczyna, która studiuje w O S W. Ale jej inicjały to literki M. A, dobra, już wiem. Uwaga, uwaga. Pierwszą wicemiss zostaje Joanna! Zapraszamy!